Dziś jako pierwsi pokażemy w sensacyjny sposób zdobytą mapę Heinricha Himmlera.
W pewnej chwili zauważyłem y, sprzedawcę, który sprzedawał mięso. I co ciekawe, mięso to pakował w mapy.
Opowiemy o partyzanckim złocie i upomnimy się o niemiłosiernie rabowane opuszczone cmentarze.
Tutaj po prawej stronie, o, w tym miejscu, gdzie ktoś obciął brzegi tej mapy, powinien znaleźć się napis gotykiem Geheim, tajny, a niżej na samym dole podpis samego Reichsführera S S Heinricha Himmlera i szefa S S i policji w Lublinie Odilo Globocnika. Heinrich Himmler, pomysłodawca Wielkiego Planu Wschodniego, wysiedlenia prawie pięćdziesięciu milionów Słowian z terenów rdzennie przez nich zasiedlonych hen na daleką Syberię, po to, aby stworzyć specjalny wielki pas Niemczyzny, oddzielających właściwą Rzeszę Niemiecką od innego żywiołu. Odilo Globocnik, nadgorliwiec, człowiek o morderczej wyobraźni, człowiek niezwykle niecierpliwy, który natychmiast po e, każdym pomyśle swego wiernego opiekuna, promotora i człowieka, który wyciągnął notabene go z więzienia, kiedy Globocnik siedział za różne przestępstwa kryminalne we Wiedniu, natychmiast chciał wprowadzić te pomysły w czyn. Sama mapa wydawało się, że zniknęła. Zniknęła na lat sześćdziesiąt.
W sierpniu lub wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku przechodziłem przez targ przy ulicy Pocztowej. W pewnej chwili zauważyłem y, sprzedawcę, który sprzedawał mięso. I co ciekawe, mięso to pakował w mapy. Zainteresowałem się tym i poprosiłem właściciela tych map i sprzedawcy mięsa, żeby mi dał mapy takie. Powiedział, zgoda, można, może dać, ale dawaj w zamian jak, jak, jakiś papier do pakowania. Znalazłem kilka gazet, dałem mu i w zamian uzyskałem trzy mapy, które y, Tutaj posiadamy.
A jest to dokument zupełnie wyjątkowy. Otóż gdyby w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku zamiast trafić na stragan handlarza mięsem, ten dokument trafił w ręce prokuratorów przygotowujących proces zbrodniarzy w Norymberdze, z pewnością byłby jednym z koronnych dowodów. Szczególnie te, które dotyczyły ludobójstwa i wielkich, gigantycznych ruchów ludności, które z reguły kończyły się eksterminacją części wysiedlanych. Ta mapa miała niezwykle tajemniczą historię. Czy pan po wojnie próbował kogoś zainteresować tym?
No, jakieś dwadzieścia lat temu jakaś impreza w Zamościu była na temat wysiedleń. Zgłosiłem, pokazałem tą mapę, nawet dałem tą mapę organizatorom. No niestety nie zainteresowali się.
Czerwonym kolorem na tej mapie podkreślono wsie niemieckie, żółtym wsie ukraińskie, niebieskim wsie polskie. Spojrzenie na tą mapę daje obraz zamiarów wobec powiatu zamojskiego. Czerwony kolor, czerwony, czerwony, gdzieniegdzie rozrzucone wsie polskie, które miały pełnić funkcję tak zwanych wsi rentowych, czyli służyć do przeżycia niejako ludzi, którzy już nie byli na orbicie zainteresowań Rzeszy Niemieckiej, no a żywioł ukraiński miał zostać zepchnięty na południe i tam stworzyć swoje enklawy.
Allgemeine Anordnung des Reichsführers S S, Chef der deutschen Polizei und Reichskommissar für die
Ogólne zarządzenie numer siedemnaście C Reichsführera S S, szefa niemieckiej policji i komisarza Rzeszy, dla umocnienia niemieckości o utworzeniu pierwszego terenu osiedleńczego w Generalnej Guberni. Zarządzam. Powiat Zamość zostaje uznany za pierwszy niemiecki teren osiedleńczy w Generalnej Guberni. Teren dwa dziesięć jeden Generalnej Guberni ma się stać nową zabezpieczoną ojczyzną dla przesiedleńców z Bośni, zagrożonych Volksdeutschów przesiedlonych z okupowanych terenów wschodnich, Volksdeutschów i osób pochodzenia niemieckiego z pozostałych części Generalnej Guberni.
Tuż po trzeciej w nocy na wszystkich wąskich dróżkach prowadzących do Kotliny Skierbieszowskiej zatrzymały się hitlerowskie pojazdy, auta osobowe, dowództwa operacji, ciężarówki, furmanki z ukraińską policją pomocniczą. Przepisy powiadały, że w tej akcji na jednego wysiedlanego ma być przynajmniej jeden żandarm bądź jeden żołnierz Wehrmachtu.
Weszli Niemcy i powiedzieli, że w tej chwili się, macie pięć minut do zabrania się i macie się zabierać tu pod szkołę.
Zbierać się. Jeden mówił po polsku. Zbierać się. Sznela, sznela. Drudzy mówili prędko, prędko. A co można było wziąć? Co można było wziąć?
Zamość to piękne renesansowe miasto miało nazywać się Himmlerstadt. Te wszystkie kamieniczki dookoła miały być własnością esesmanów, weteranów, kiedy już po zwycięskiej wojnie na wschodzie powrócą tutaj. Zamość nazywano często w niemieckiej propagandzie bastionem niemieckości. Ale tak naprawdę to Zamość był bastionem Armii Krajowej. Nigdzie, w żadnym miejscu, tak jak tutaj, komórki Armii Krajowej nie miały swoich wtyczek we wszystkich możliwych strukturach niemieckich.
Podziemne państwo polskie na tym obszarze dysponowało ogromną siłą. Armia Krajowa w Inspektoracie Zamojskim miała do dyspozycji jedenaście tysięcy ludzi. Bataliony chłopskie ponad trzy i pół tysiąca, zdeterminowanych, gotowych na wszystko.
Dla dowództwa Polski Podziemnej, Inspektoratu Zamość, wiedza, gdzie i kiedy uderzą teraz oddziały przesiedleńcze, była najważniejsza. Można ją było zdobyć w Zamościu w dwóch miejscach. Tutaj mieścił się Urząd Pracy, czyli Arbeitsamt, a tam Centrala Przesiedleńcza Łódź. Miejsce objęte szczególną ochroną kontrwywiadowczą przez Niemców. Tutaj mogli pracować tylko Reichsdeutsche. Polak oczywiście nie miał żadnego dostępu. Wywiad Armii Krajowej, kierowany przez Jana Grygiela Rafała, musiał swojego człowieka uczynić na pewien czas Niemcem. Szef wywiadu Inspektoratu Zamość, Jan Grygiel, pseudonim Rafał, zainstalował w Centralnym Urzędzie Przesiedleńczym w filii w Zamościu swego człowieka, Dominika Scheinerta, pseudonim Loping.
Był to człowiek niezwykły. Przez różne koneksje załatwił sobie książeczkę ochotnika Wehrmachtu, niemiecki dowód osobisty. Stał się z definicji Reichsdeutschem, ale nikt inny w takim urzędzie przesiedleńczym jak ten pracować nie mógł. Tutaj koncentrowały się najmroczniejsze tajemnice trzeciej Rzeszy. Otóż był tam teoretycznie zwykłym buchalterem, ale z nadzwyczajną skłonnością do pracy po godzinach. Kiedy wszyscy rozpierzchali się, kiedy urząd pustoszał, Loping zaczynał swoją pracę. Otóż do wszystkich biurek w urzędzie, a głównie do biurka szefa urzędu przesiedleńczego Hermana Krumeja miał dorobione klucze. Wyjmował dokumenty, przepisywał ważniejsze informacje, no ale pewnej nocy odkrył mapę, która świeżo trafiła z Głównego Urzędu Bezpieczeństwa Rzeszy, mapę, która czerwoną kredką zarysowywała niemieckie plany eksterminacyjne, pacyfikacyjne i przesiedleńcze na Zamojszczyźnie. Oczywiście to go natychmiast zelektryzowało. Mapę jeszcze tego samego wieczora wyniósł z urzędu. Specjaliści od kartografii w Zamościu skopiowali tą mapę i rano mapa wróciła z powrotem do biurka. A, dalej się nie da. I tutaj sama przyroda postanowiła wzbogacić naszą opowieść. Otóż po zdobyciu tej mapy przez wywiad Armii Krajowej wioski momentalnie wyludniły się. Kiedy ludzie zrozumieli tutaj na terenie powiatu zamojskiego i paru gmin powiatu tomaszowskiego, jaki ma być ich los, ruszyli w te lasy. Takimi drogami jak teraz, spójrzcie Państwo, zawiane głęboko, koń, człowiek z trudem się tędy przebijał, kiepsko ubrany, z całym dobytkiem, tym biednym dobytkiem, który ze wsi zabrał, ale tam, w tych lasach, w tych brzeziniakach, jarach powstały całe obozowiska. Nocą płonął ogień, kopano, kuto ziemianki, tam gdzie ziemia dała się poruszyć, powstały całe wioski, a tam na dole Niemcy często trafiali w próżnię. Na tym wzgórzu, pod wsią Zaboreczno, zamojski chłop pokazał, co potrafi. Przez dziewięć godzin tutaj na tych właśnie obrzeżach, miedzach i wzgórzach chłopi z Dzierążni, Romanówki, Antoniówki, Huty Dzierążyńskiej przez dziewięć godzin stawiali czoła zawodowym żołnierzom niemieckim. Bitwa pod Zaborecznem była zwycięska, a bitwa pod Zaborecznem otwierała trwające trzynaście miesięcy powstanie zamojskie.
Rozpoczęliśmy tą historię od cudownego odkrycia mapy. Ja bardzo wierzę, że historia oprócz żelaznej logiki ma również swoją metafizykę. Kiedy tam w górze taki naczelny sztab historyków uznaje, że zbyt zapomnieliśmy o jakichś wydarzeniach, zsyła jakiś ważny, materialny znak. Moim zdaniem ta mapa jest takim znakiem przypominającym o pacyfikacji Zamojszczyzny, o dramacie zamojskich dzieci, no i wspaniałym oporze zamojskiego chłopa.
Mamy jeszcze pewien niedosyt wiedzy co do drogi mapy Reichsführera na rzeźniczy stragan, ale jak to zwykle bywa, pewnego dnia zjawi się ktoś i powie: posłuchajcie.
O, tu właśnie. Piękne dzięki. Kłaniam się, do zobaczenia. <laughs> Przyjechałem takim oto dworskim pojazdem, bowiem w dzisiejszej naszej opowieści koń i wóz mają znaczenie niebagatelne. Może nie tak elegancka bryczka jak ta, może nie taki wypoczęty, mocarny koń jak ten, ale zmęczone partyzanckie zwierzę. Otóż kiedyś właśnie do tego miejsca, przez ogromne wtedy rozlewiska, bo nie robiono jeszcze tutaj melioracji, doszedłem z Mikołajem Kunickim, pseudonim Mucha. Był to e, legendarny jak na owe czasy dowódca partyzancki, dowódca oddziału polsko-sowieckiego. I tutaj nagrywałem z nim jedną z licznych, jak wtedy się rejestrowało, partyzanckich opowieści. Kiedy wyłączyłem magnetofon, byłem wtedy jeszcze radiowcem, powiedział tak: słuchaj synku, jeżeli kiedyś będziesz potrzebował pieniędzy, to wiedz, że one są tutaj. I przy tym wyłączonym magnetofonie pojawiła się opowieść o partyzanckim złocie.
Cała rzecz zaczyna się mniej więcej w połowie kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Oddziały partyzanckie, rajdowe, zgrupowane tam po drugiej stronie Bugu, szykują się do wielkiego skoku na Lubelszczyznę. I to nie bynajmniej, aby wesprzeć walczący front, jak to się ładnie mówiło, rwać mosty kolejowe, niszczyć tory. One miały się zjawić tutaj po to, aby rozpoznać przedpole. Przedpole nie dla atakujących armii, bo te radziły sobie doskonale z zwiadem lotniczym i nie tylko, ale dla N K W D. N K W D chciało doskonale wiedzieć, jak wygląda struktura polskiego podziemia, co tutaj się dzieje, jakie ewentualnie elementy, jak to się nazywało, socjalno-apasne elementy mogą się tutaj znajdować, z kim trzeba się tutaj wreszcie rozprawić. Te oddziały, które w mojej naiwności szkolnej czy postszkolnej e, traktowałem jako e, wielkich sojuszników polskiego podziemia, w istocie spełniały bardzo ohydną rolę. E, spotykali się tutaj z dowódcami, z tymi ludźmi, którzy w tych chatkach właśnie dawali im chleb, mleko, kawałek, ostatni kawałek słoniny. No, spotykali się z tymi ludźmi, a potem po tak zwanym wyzwoleniu pojawiali się tutaj w mundurach N K W D z niebieskimi wypustkami i aresztowali tych, których uznawali za groźnych. trzynastego kwietnia, tam jest miejscowość Harsy, oddział Kunickiego został przez Niemców mocno przyciśnięty do brzegu. Zdecydowali się przeprawiać. Bug był bardzo podobny, taki wiosenny, pełen płynącej kry. Przeprawa wyglądała w ten sposób. siedemdziesięciu ludzi do przerzucenia na drugi brzeg, siedem wozów i kawaleria, która oczywiście dawała sobie radę. Na tamtej stronie, mniej więcej na wysokości tego zagłębienia terenowego, tam gdzie te powalone drzewa, zbito tratwy. Na tych tratwach umieszczono wozy. To było oczywiste. Konie, jak to partyzanckie konie, te poleskie, tutejsze, świetnie se z rzeką radziły, przepłynęły wpław. Natomiast te y, niemieckie, ciężkie perszerony, belgijskie, takie konie, które nie lubiły wody, bo było to wbrew ich duszy, umieszczono na tratwach. Otóż przeszło po kolei sześć transportów, sześć wozów wtoczono tutaj na brzeg. Jako siódmy, ostatni płynął wóz dowódcy. Na tym wozie znajdowało się cztery i pół kilograma złota. To złoto zostało zdobyte, jak mówił Kunicki, w niemieckiej limuzynie. Kiedy zapytał sztabu w Kijowie generała Strokacza, co z tym zrobić, powiedział: zabierzcie to na tereny lubelskie, to przyda się dla waszego wojowania. To złoto, amunicja, radiostacja, naboje do rakietnicy dwulufowej specjalnej niemieckiej, której Kunicki tak chętnie używał, to wszystko znalazło się na tym wozie. Wóz dopłynął mniej więcej tutaj Kiedy konie, które stały obok wozu wyprzęgnięte, poczuły brzeg, a denerwowała ich ta ruszająca się w tej chwili i wtedy rzeka, skoczyły do przodu. Tratwa przechyliła się, ponieważ wóz nie miał podklinowanych kół, wszystko poszło na dno. Próbowali tyczkami sondować, ale tyczki, nawet te najdłuższe, nie sięgnęły dna. Jak mówił Kunicki, było to około sześciu metrów głębokości. A potem, a potem powędrowali dalej, było wojowanie, bardzo różne historie, natomiast ta rzeka stała się rzeką graniczną. Nikt tu nie łowił ryb, nikt tutaj nie nurkował, nikt tu nie szukał. A więc gdzieś pewnie w tym miejscu te cztery i pół kilograma złota leży. Tu do tej opuszczonej cerkwi przyprowadziła nas fascynująca tajemnica. Otóż znacie Państwo zapewne gigantyczne rzeźby głów prezydenckich w południowej Dakocie na skałach Black Rock. osiemnaście metrów wysokości każda z czterech głów. A współautorem tych rzeźb był Grigorij Kuźniewicz.
To było dzieło na miarę Sfinksa. Góra Rushmore w zamiarach pomysłodawców Świątynia Demokracji patrzy na nas oczami Waszyngtona, Jeffersona, Roosevelta i Lincolna. Ekolodzy tego nie cierpią, ale z punktu widzenia zawodowego rzeźbiarza praca w tej skali, na wiszących platformach, była wielkim wyzwaniem.
Szukałem po bibliotekach, szukałem po leksykonach podobizny, portretu, punktu wyjścia, nie znalazłem. Ale ktoś mi powiedział, słuchaj, Grigorij Kuźniewicz, nim wyjechał szukać szczęścia rzeźbiarskiego za oceanem, zdobił cerkwie na południowym Roztoczu. Zajrzyj do Cieszanowa. Zajrzałem i spójrzcie Państwo. Tutaj święty Marek ma twarz Grigorija Kuźniewicza, a dla pewności na dole u stóp tego paradnego tronu podpis Grigorij Kuźniewicz, Brusno.
Bywamy od lat na tym cmentarzu i ku przerażeniu stwierdzam, że na przykład tam zostały tylko dwa postumenty.
Tak, tak, tak.
Musiało się to stać przed tymi opadami śniegu. Spójrzcie Państwo, tu stał bardzo cudowny nagrobek, z którego została tylko dolna część, a wyżej?
Dolna część. A tutaj stał piękny aniołek z taką ręką podniesioną do góry, a na ręce napisane było y, cyrylicą na pamiątkę rocznicy.
Tu stała następna piękna rzeźba. Nie, nie ma po niej śladu.
Również jej nie ma.
Proszę bardzo.
Obok kolejny.
Kolejna zbrodnia. Jaka jest klasa tej rzeźby, prawda?
Tak.
Ale klasa tej rzeźby nieprzypadkowa. Otóż działał tutaj mistrz nad mistrze Grigorij Kuźniewicz, jak niektórzy piszą Grzegorz Kuźniewicz, nieważne jak piszą, ważne, że oto zdarzyła się taka historia. Mały chłopiec rzeźbił sobie tutaj figurki z miejscowego kamienia, który Państwu pokażemy. I wtedy przyjechał tu z Lwowa znany architekt.
Architekt o nazwisku Markowski spotkał tu niedaleko w miejscowości Chmiele, przysiółka Starego Brucna, młodego chłopca, chłopca, który urodził się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku i zobaczył, że tworzy on piękne rzeczy w kamieniu. Historia jakby z książki.
O Janku Muzykancie.
Zauważył go, tak jak w Janku Muzykancie, zauważył go, wziął go do Lwowa. I tam przeszedł w państwowej szkole cały cykl edukacyjny, jako jedyny zresztą syn tej ziemi, jako potomek tych ludowych kamieniarzy.
I dodajmy, panie Marku, że cudownie wierny syn tej ziemi. Potem jego kariera była bardzo szybka, rzeźbił dużo w świecie. We Lwowie zostawił między innymi na cmentarzu Łyczakowskim wspaniałe ślady. Rzeźbił pomnik Kilińskiego w Parku Stryjskim we Lwowie.
Kilińskiego, pomnik Głowackiego w Lwowie,
Kuźniewicz był postacią znaną, uznawaną. Ciasno mu to było, pojechał za ocean i, drodzy Państwo, i brał udział w czymś niepowtarzalnym, w rzeźbieniu tych wielkich, monumentalnych głów prezydenckich w Black Hill. Którą głowę rzeźbił?
południe, nie wiemy.
Tego nie wiemy, bo ich tam jest cztery, ale, ale robota była niesamowita. A zaczęliśmy od tej miłości do tej ziemi. Tak kochał ten szary kamień tutejszy, który jest cudownie miękki na początku, potem twardnieje wydobyty.
Tak.
Tak kochał ten szary kamień, że wrócił tutaj.
Wrócił tutaj po pierwszej wojnie światowej, osiadł się tutaj.
Grzegorz Kuźniewicz również został potraktowany wręcz symbolicznie. Kiedy wymiatano stąd rdzennych mieszkańców, jak kto chciał, Rusinów, Ukraińców, nazywano ich różnie.
Tak.
Grzegorz Kuźniewicz stąd wyjechał.
Pełni wątpliwości, kto na opuszczonych cmentarzach weźmie górę, konserwatorzy czy rabusie, ruszamy tropem zaskakującej opowieści o broni rakietowej w Powstaniu Styczniowym. Brzmi to na tyle zaskakująco i intrygująco, że wspólnie tym relacjom przyjrzymy się bliżej. Ale to już w następnym programie. Do zobaczenia.